Nie bój się, bom ja z tobą, nie lękaj się, bom ja Bogiem Twym. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą swą. Idź na cały świat, powiedz im o miłości.
Z kimś, którym nie myślałem, że jeszcze się raz spotkam. A to Sasi Góry dawnośmy się nie widzieli, bo od osiemdziesiątego pierwszego roku, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, wyście byli tam jeszcze aniołkami, nie jeszcze mamy szukali. Bo wyście wybrali swoją mamę, nie mama was. Mama mogła odmówić i tato też. Ale nie od osiemdziesiąty pierwszy. Tu miałem e, taką mszę świętą prymicyjną. Kościołek był stary, szumnie się odbudowali, ale fajnie, księże proboszczu, że zostawiliście tą samą mamę tutaj. I jeszcze takie szumniejszy może ten kapotek troszkę złotem się tam posypali. Bo wiadomo, Jaworzynczanie mają coś z handlu w swoim sercu. I ja też. Bo wiecie, ksiądz Marek mnie zabrał raz na obiad. I do kogo? Do księdza ordynariusza. I sobie tak myślałem, dlaczego mnie na ten obiad zabrał? Jednak ten duch jaworzynczański przemówił i mówi, musisz mi kiedyś coś tam do parafian powiedzieć. Jest coś z tego handlowania. Ja też po mamie z Duraja pochodzę, nie? I do ojca Antonia żeśmy mówili, do Durajczoka. Nie? Tu wasi prapra przodkowie z owieczkami poszli hen tam za plecy Matki Boskiej, jak się idzie na Młodą Górę, nie? Tam na Polance. Tam były takie polany i tam te jaworzynczańskie Owieczki hitsuji po japońsku się nazywają. Hitsuji. Nie? E, tam sobie pasią. Więc po mamie też mam z tego handlowania. E, księże Marku, ten stary kościółek, co jest na Mlaskawce, ksiądz dziekan Patalong powiedział mi: Janko, weź sobie go na polankę. I wiecie, tak kombinowałem, wsiąść czy nie wsiąść. Ale mówię, trzeba było zostawić Japonię i może zakon salezjański, żeby się kościół kazał. No i przehandlowałem kościółek na Japonię. Czyli jest coś ta, z tej Jaworzynki, mam coś w sercu i w tej Japonii. No a prymicję miałem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Wiecie, jakie to czasy były? Później e, mama taka wdowa, ale takie prymicje zrobiły, ale tam wszystko przejść że w plecakach w deszczu, nie? Masło, mąka, cukier, bo w sklepach była tylko musztarda i ocet. Nie było cukierków, nie? Pamiętajcie starsi, przekazujcie to. A teraz tak piękna Polska odbudowana. My byśmy tam w plecakach, nie? A wy tutaj? Inaczej to było, ale pięknie jest. I na prymicjach miałem trzech gości. Japończycy się pytają, kogo? Mama, tata. Mamo, tato dawno nie żyje. Mama najdalej to do Cieszyna pojechała. Bracia, nie? I tak mówię. Ksiądz biskup Bednorz, Herbert Bednorz. Kto to jest? Mój ordynariusz. W ten czas była diecezja katowicka tylko. Nie? I kto jeszcze? Ksiądz kardynał Macharski. A ten trzeci? No jakże? Nasz kochany Jan Paweł drugi. Ja w katedrze w Tokio jak wchodził, wiecie, tam siostrzyczki do samego środka się pchały, a ja mówię, co ja gorszy? I do środka się przepchałem. I jak podchodził, szczęść Boże, Ojcze Święty. Ojciec Święty patrzy, a ty skąd się tu wziąłeś?
Polecam się Ojciec Święty w Nagasaki. I później w Nagasaki dwudziestego piątego lutego były święcenia w tej katedrze Murakami, na którą spadła bomba atomowa. Tam na egzaminach to wychodzi, zapamiętajcie, kiedy to było, nie? Zakończenie dwie bomby Nagasaki i Hiroshima. I jak tam było to? To Chrystus vincit, Chrystus regnat. Jak to przetłumaczyć? Chrystus, Chrystus królem, nie? No wie, łaciny też się trochę. A już nie będę pytał. Poczytajcie się, słuchajcie. Poczytajcie sobie.
Nie bój się, bom ja z tobą. Nie lękaj się, bom ja Bogiem Twym. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą swą. Idź na cały świat, powiedz im o miłości mej.
皆さんと共に、また司祭と共に、
Idź na cały świat, powiedz im, że ich kocham.
全部の神、父と子と聖霊の祝福が 皆様の上に豊かにありますように。
Nie bój się, bom ja z tobą jest wciąż. Nie lękaj się, bom ja Bogiem Twoim jest.
アーメン。たくさんし。
Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą swą. Nie bój się, bom ja z tobą. Nie lękaj się, bom ja Bogiem Twym. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą swą. Idź na cały świat, powiedz im o miłości mej. Idź na cały świat, powiedz im, że ich kocham. Nie bój się, bom ja z tobą jest wciąż. Nie lękaj się, bom ja Bogiem Twoim jest. Wzmocnię cię, a dam ci Pomoc. Nie bój się, bom ja z tobą jest wciąż. Nie lękaj się, bom ja Bogiem twoim jest. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą swą. Nie bój się, bom ja z tobą. Nie lękaj się, bom ja Bogiem Twym. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą swą.